Witam Cię, Maćku.
Cześć Przemek, cześć.
Proszę Państwa, w obu tych powieściach, w Crimen Józefa Hena i w Solfatarze Macieja Hena, który tutaj jest ze mną, występuje taka postać szlachcica, który się nazywa Stefan Ligęza.
Tak.
Tutaj występuje,
To jest...
mimo że powieść jest wcześniej napisana, to występuje, to, to jego dalsze losy są opisane, a u ciebie prequel.
Tak, ja zrobiłem jakby prequel, ale muszę, muszę powiedzieć, że dostałem na to pozwolenie od ojca, bo <laughs> po prostu w pewnym momencie na taki pomysł, że e, skoro akcja mojej książki rozgrywa się e, o, no, poczynając od początku siedemnastego wieku aż do połowy, e, i moi bohaterowie tak sobie też wędrują troszkę po Włoszech, ten zwłaszcza główny narrator, więc dlaczego nie miałby spotkać Stefana Ligęzy, który w powieści Crimen się zwierza, że parę poprzednich lat spędził we Włoszech?
U ciebie, u ciebie bohaterowie to są postaci autentyczne, z krwi i kości, większość z nich, prawda?
Większość, wie, większość to są postacie, które naprawdę gdzieś tam są zapisane w dokumentach i no, częściowo musiałem im dorobić pewne elementy biograficzne, ale ile, ile tylko udało mi się dowiedzieć z rzeczy zapisanych, tyle wiernie odtworzyłem w książce.
Jest... Biografii, tak, tak. Z... Z źródeł. Ale Ligęza to jest fikcyjna postać, prawda?
No, no, tak naprawdę to nie jestem pewien, ale zaraz <laughs> sprawdzimy. Poczekaj.
Maciej zadzwoni do swojego ojca.
Tak, tak, zadzwonię do ojca, Zoba- zaraz zobaczymy. Bo dla, zaraz zobaczymy, spróbujemy dać na głośno.
A dasz na głośno?
Zaraz wyjaśnię dlaczego.
Halo?
Halo, tata, możesz rozmawiać?
Tak, tak.
Słuchaj, wiesz co, bo właśnie udzielam wywiadu i wyniknęła sprawa, czy Ligęza jest postacią historyczną, czy nie?
Nie.
Nie, Ligęzę całkowicie wymyśliłeś?
Wymyśliłem takiego e, Don Juana, jak powiedzieć, no, zestarzałego Don Juana, wiesz.
No, no wiem, no ja próbowałem pokazać go we wcześniejszej fazie.
Nie, nie. Znaczy, E, ta e, ród Ligęzów i tego herbu, to tego to istnieje oczywiście. I nawet jakiś Ligęza żył sto dwa lata, ale to nie ten.
Mhm.
To jest wymyślone.
E, aha, dobrze, nie, bo, bo na przykład bracia Dydyńscy to są prawdziwi.
Prawdziwi, tak.
Tak, aha, no wiem, bo tam ostatnio jakiś inny literat sobie ich wykorzystał też. E, no do, dobra, i e, akcja Crimenu, o ile dobrze pamiętam, to jest tysiąc sześćset czternaście.
Tak.
Okej. Dobra, no to ja wracam do tego wywiadu. <laughs> Na razie, cześć. No, no właśnie, więc w latach powiedzmy tysiąc sześćset dziesięć do tysiąc sześćset trzynaście moi bohaterowie mieli szansę spotkać się we Włoszech z Ligęzą i ja, ten, ja to wykorzystałem po to, żeby pokazać takiego powracającego coraz w różnych fazach takiego trochę złachmanienia, takiego
Spotkać. Pamiętam.
zawadiackiego Polaka. I, no, i żeby było śmieszniej, to ze wszystkich, ze wszystkich tych bohaterów, których spotykamy w mojej książce, ten właśnie jedyny Polak jest najbardziej libertyński.
Libe, no wiem, wiem. Proszę Państwa, no Crimen to wszyscy czytali, Crimen Józefa Hena. Kto nie czytał, niech się wstydzi. Tam występuje Stefan Ligęza, a Solfatara to jest najnowsza powieść Macieja Hena, w której również Stefan Ligęza występuje.
Mhm.
Zapraszam do lektury.